Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj taki mm, bardzo spontaniczny film na temat psa jako zwierzęcia mocy. Dlaczego ten filmik akurat teraz? Po pierwsze dlatego, że jest to jedno ze zwierząt domowych i po serii filmów o zwierzętach mocy bardzo często pytaliście mnie właśnie o to zwierzątko, a ja wcześniej nie miałam czasu, aby taki filmik dla Was nagrać. I dokładnie dwa dni temu, nie, może, może rozpocznę od samego początku tej całej historii. Zacznę od tego, że tydzień temu zamówiłam sobie nowe karty Lenormand. Te karty przemówiły do mnie i postanowiłam, że dodam je do mojej kolekcji. I kilka dni później, wykonując przepowiednię dla mnie przy pomocy tych kart, wyciągnęłam, tak to można nazwać, wylosowałam, została mi wskazana karta psa. A jak wiecie, jeżeli macie doświadczenie z tymi kartami, ta karta ma bardzo, bardzo um, szczególne znaczenie. Jest to karta pozytywna, która może oznaczać e, wiernego przyjaciela, może oznaczać ciepłe re- relacje, zaufanie, kogoś zaufanego. Może również oznaczać, że jakaś przyjaźń zmieni się w miłość lub na przykład wskazywać um, dobre układy koleżeńskie w środowisku w pracy lub w waszym otoczeniu. Może również oznaczać nowe osoby, które będą wiernymi, dobrymi przyjaciółmi. Może także oznaczać stabilne zdrowie, jeżeli ktoś, ktoś choruje na jakąś przewlekłą chorobę. Jest to również karta pozytywna, która wskazuje na to, że tą chorobę, że ma jak gdyby władzę nad tą chorobą i ona nigdy nie będzie dla tej osoby bardzo, bardzo jakaś negatywna. Zawsze będzie ta osoba miała przewagę nad, <laughs> nad tym demonem chorobowym. Również może oznaczać kogoś mm, zaufanego, godnego zaufania, oddanego, przyjaznego, ale może również oznaczać psa jako zwierzę, jako zwierzę, które jest waszym wiernym towarzyszem. I moi drodzy, dwa dni później, dokładnie dwa dni temu, zdarzyło się coś takiego, że e, ktoś wyrzucił z samochodu małego kundelka. I ten kundelek był tutaj przed, przed wejściem do magicznej oazy i tutaj na, na ulicy i kto przechodził, to, to rzucał kamieniami w tego kundelka. I gdy ja to zobaczyłam, zapytałam mm, tych ludzi, dlaczego to robią, dlaczego, co to jest w ogóle za pies. No i dowiedziałam się, że został wyrzucony z samochodu, że prawdopodobnie był prezentem, prezentem na święta, no i znudził się, bo jest to mały, młody, młody psiaczek. No i został wyrzucony. No, znacie mnie, znacie moje serce. Przygarnęłam go do magicznej oazy. W tej chwili jest to taki czas, w którym bardzo trudny dla nas czas, bo zawsze, gdy pojawia się nowe zwierzątko, to jest ten problem, nazwijmy go tak, socjalizacji, aby się wzajemnie nie, <laughs> nie poturbowały między sobą, bo ktoś nowy, nowy wchodzi do tych starych, starych struktur. No i tak właśnie wróciłam ze spaceru z tym nowym psiaczkiem i pomyślałam sobie, że nadszedł czas, aby, aby opowiedzieć dla Was, co oznacza pies jako zwierzę mocy, aby odpowiedzieć wreszcie na to pytanie. E, wracając jeszcze do, do kart, które wspominałam, bo z pewnością pod filmikiem pojawią się pytania na ten temat. E, to są karty Lenormand, e, które mm, przyjęły nazwę od nazwiska, od nazwiska Marie-Anne Lenormand, która żyła w czasach napoleońskich. Mimo tego, że sama tych kart nie używała, to jest bardzo, bardzo wiele talii, które noszą jej nazwisko. Dla mnie osobiście te karty są wspaniałym uzupełnieniem na przykład kart tarota czy kart anielskich i przekazują troszeczkę inne, troszeczkę inne, może nawet nazwijmy to tak, konkretniejsze, konkretniejsze, może to jest głupie, głupie sformułowanie, ale bardziej takie przyswajalne, przyswajalne przekazy. Ja je osobiście bardzo lubię i gdy pytacie mnie często, jakie karty wybrać, to warto również zwrócić uwagę, czy może właśnie taka talia Lenormand Was, Was przyciągnie. Może te karty będą dla Was odpowiednie. Ale wracając do naszego psa jako zwierzęcia mocy. Pies, już sami, gdy obserwujecie psy, to sami właściwie powinniście wiedzieć, co takie zwierzę mocy oznacza. Ono oznacza zawsze wiernego towarzysza, wiernego, wytrwałego, dobrego przyjaciela, dobrego przewodnika, nauczyciela.
Pojawia się często jako przewodnik w momentach bardzo ciężkich sytuacjach życiowych, gdzie, gdzie łatwo stracić, stracić ochotę do życia. Czyli w momentach, każdy z Was takie momenty ma w swoim życiu, bo, bo trudne sytuacje są po to, aby, aby je pokonywać i aby, aby, aby czegoś się z nich nauczyć. I często są to takie sytuacje, w których wszyscy Was opuszczają. Opuszczają Was tak zwani dobrzy przyjaciele i w takich momentach może pojawić się pies jako zwierzę mocy, jako taki przewodnik, który pomoże Wam ten trudny moment przetrwać, a jednocześnie przetrwać w taki pozytywny sposób, by nie stracić tej, tej radości życia. Bo pies jest nie tylko lojalnym przyjacielem, prawdziwym przyjacielem, który potrafi dać Wam miłość bez granic, ale uczy Was również tego, by bawić się życiem, by zawsze znaleźć ten czas, czas na zabawę. Czyli, czyli jest takim prawdziwym, prawdziwym, emocjonalnym, duchowym przewodnikiem. Czego, czego nas uczy? Uczy nas przede wszystkim lojalności, uczy nas dyscypliny, ale uczy nas również czegoś bardzo ważnego. Często jest tak, że, że osoby nam bliskie zwracają nam na coś uwagę, a my czujemy się tym urażeni. I gdy ktoś daje nam radę, jakąś dobrą radę lub w naszych oczach nas krytykuje, to często my nie zdajemy sobie sprawy z tego, że ta osoba chce dla nas dobrze, tylko od razu, <laughs> od razu podnosi nam się ciśnienie i czujemy się ograniczeni, czujemy się w jakiś sposób, że ktoś nas chce zgiąć, nasz charakter, że ktoś chce nas może poniżyć. I w takich sytuacjach często pojawia się pies jako zwierzę mocy, który uczy nas, że często krytyka może być pozytywna, że może ktoś naprawdę chce dla nas dobrze i chce nie tyle nas zgiąć, ugiąć, zniszczyć, co chce nadać naszej, naszej osobowości taki ostatni szlif. Bo jak wiecie, nasz charakter, nasza, nasza osobowość jest jak diament. Czym więcej będzie oszlifowany, tym będzie piękniejszy. I może to tak jest. Uczy nas również pies tego, aby, aby Moi drodzy, hmm, jak to ująć takimi zwykłymi, zwykłymi słowami, aby wybaczyć błędy, wybaczyć błędy sobie sam, bo, bo każdy z nas popełnia błędy. Nie ma osoby złotej, która nie popełnia błędów. Nie ma takich osób. I aby sobie takie błędy wybaczyć, a także wybaczyć innym ludziom, również w takich momentach może się pojawić pies jako zwierzę mocy. Musicie tutaj obserwować, jaki jest to pies, jak on się zachowuje, czy jest to zwierzątko, które pojawiło się fizycznie w waszym życiu, no to oczywiście zwracamy na to uwagę, jak, jak on reaguje na to, na to i próbujemy znaleźć powiązanie, powiązanie z naszą aktualną sytuacją. Jeżeli on pojawia się w waszych snach, w waszych myślach, to również jaka to jest rasa, jaki ma kolor, czy ten kolor może ma jakieś znaczenie symboliczne, czy ta rasa ma znaczenie symboliczne. Ta wasza dusza wyższa, ona wam podpowie, wystarczy tylko obserwować i prosić o wskazówki, a będą wam one dane. Moi drodzy, to tak w dwóch słowach omówienie tego zwierzątka. Właściwie takie szczegółowe omówienie to powinno nam zająć przynajmniej dwie godziny, bo jest tego mnóstwo, ale tak jak wszystkie moje filmy, te filmy są inspiracją dla Was, abyście mogli dalej poszukiwać, pogłębiać Waszą wiedzę, również obserwować i wyciągać Wasze wnioski. Ja Wam nigdy nie podaję wszystkiego na tacy, bo, bo nie jest taka moja rola. Moja rola jest tylko taka, aby Was inspirować. Jeżeli, bo tutaj to pytanie się bardzo często pojawia, nie jesteście w stanie poznać, jakie zwierzę mocy jest dla Was aktualne, to w magicznym świecie macie taką formę przepowiedni, czyli jakie jest moje aktualne zwierzę mocy. Tutaj będzie również link w opisie. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam Was do poszukiwań duchowych i na nasze kolejne spotkania. Dziękuję wszystkim osobom za wszystkie kciuki w górę, za wszystkie wspaniałe komentarze, a także za wszystkie subskrypcje. Jest ich coraz więcej praktycznie każdego dnia i to mnie bardzo, bardzo cieszy, bo po to robię te filmy dla Was, abyście z nich korzystali. Do naszych kolejnych spotkań, Wasza Maria Bucardi.